Taka ciekawostka. Nie żyjecie już.
Ondabu.
A to, że tamten miał cielsko krowy, to nikt nie zauważył. Tylko o nie, oni mają końskie cielska.
Za honor.
Dzień dobry, cześć, cześć, z tej strony cwircwiru, Warcraft 3 Reforged, kampania orków, inwazja na Kalimdor. Zaczynamy rozdział pierwszy, lądowanie. Patrzcie, jaki fajny ork. Szkoda tylko, że nie mruga nic, tylko poruszająca się grafika. Popularne rozwiązanie ostatnio. Widziałem gdzieś takie rzeczy i w ogóle. Dobra, rozdział pierwszy, lądowanie. Thrall postąpił zgodnie ze wskazówkami tajemniczego proroka i poprowadził hordę przez Wielkie Morze. Po wielu tygodniach spędzonych na wzburzonych wodach horda dopłynęła do dzikich wybrzeży Kalimdoru. Uprowadzone okręty rozbiły się i zatonęły, zaś sami orkowie ostrożnie ruszyli w głąb lądu, uważając na rozmaite niebezpieczeństwa czyhające na nich w tej niegościnnej krainie. Pięknie, czyli wylądowaliśmy z tej strony, rozumiem. Mamy obozy ludzie świni, świnioludzi znaczy Harpie, Mulgore, tereny Taurenów, The Barrens, Pustkowia i Las Ashenvale, czyli elfy, tylko że nocne, te fajniejsze. <laughs> O wow, jakie ujęcie. Co ta świnia robi na tej wyspie? <laughs> Biedna. Jest i one, zielony Jezus. Kalimdor go wypiął.
Wodzu, sztorm poważnie uszkodził nasz okręt. Nie da się go naprawić.
Tego się spodziewałem. Wiemy, gdzie jesteśmy? To Kalimdor?
Tak sądzimy. Płynęliśmy na zachód, jak rozkazałeś.
Dobrze. Jakieś wieści o Piekłoryczu lub pozostałych okrętach?
Nie, wodzu. Nikt ich nie widział, odkąd rozdzielił nas sztorm.
Rozumiem. Przygotować się do wymarszu. Jeśli nasi bracia tu dotarli, prędzej czy później ich napotkamy.
Cool. Te ogrze szczątki mnie nie pocieszają w żaden sposób, no ale nie można mieć wszystkiego.
Lok na roż!
Czyli co, zbieramy, zbierz hordę.
Nikt nie przeżyje.
Bzdura many, mam jakieś zadania dodatkowe?
Ondabu.
Nie, będziemy jedno główne. Jeszcze spoko.
Tak.
Mogę z tym żyć. Dobra, idźmy dalej. Co to było C, nie?
Za honor.
Thrall może rzucić zaklęcie seryjnej błyskawicy, które wieje prawdziwe spustoszenie, gdy trafi w grupę wrogich jednostek. To jest trup Taurena. I bal Taurena.
Ondabu.
Co, nic na ten temat nie powiesz, Thrall? Serio?
Tak. Za honor.
To nic nie ma, nie będziemy przedłużać specjalnie, żeby się kręcić po takich miejscach dziwnych.
To jeden z naszych okrętów, wodzu. Musiał się rozbić na skałach podczas sztormu.
No, ewidentnie. Świnka się dostała z wyspy? Nie wiadomo. No, skoro już tutaj idę, to sobie zrobię taki mały trip.
Za honor.
Może coś ciekawego odkryję.
Za honor.
A, tu jest kolejny statek jakiś. Ale on już płonie.
Za zgładziciela!
Jakiś przedmiocik?
Nadszedł twój czas.
Kula energii, cokolwiek? Piekle spiżowego smoka. Serio? Spiżowego? Z brązowego. W dupie. Brązowe smoki, tak jak czerwone, są jakby od życia.
Tak.
Tak, brązowe są od czasu.
Za zgładziciela!
Dobra. O, tu coś jest. Pierścień ochrony +1. No i mnie to ustawia.
Jestem wodzem hordy.
No jesteś taki, jesteś niebezpieczny i dzielny i w ogóle ja cię kręcę.
Ondabu. Ondabu.
Ino trochę wolny na tym swoim białym wielko. Thrall jeździ na białym wielku, bo pochodzi z klanu Mroźnego Wilka, tak?
Za honor.
Czy lodowego? Nie, Mroźnego chyba Wilka się mówi. A jego ojciec był szefem tego klanu. Hersztem, tak?
Tak.
O, coś w ten sposób. Deseń. Murloki takie niebezpieczne, kto by pomyślał?
Nadszedł twój czas. Lok na roż! Tak.
No, to są skrzynie jakieś.
Ondabu.
Chcę.
Nikt nie przeżyje.
O, trupy centaurów i taurenów.
Za honor.
Chata tubylców.
Nikt nie przeżyje.
Skoro i tak już wszystko płonie.
Rozegrała się tu niedawno wielka bitwa. Ziemia jest czerwona od świeżej krwi.
No jest.
Czy w tej krainie nie ma nic prócz pyłu i kości?
O!
Te cudaczne stworzenia mają końskie ciała. Loktar, Ogar!
Śmieszne, nie? Że... O! Czy to jest kobieta centaur? Nice. Wcześniej tego nie było. Chyba.
Że we wschodnich królestwach nie ma centaurów, to taka ciekawostka. Nie żyjecie już.
Ondabu.
A to, że tamten miał cielsko krowy, to nikt nie zauważył. Tylko o nie, oni mają końskie cielska.
Za honor.
Na stówę się zastanawia, jak nosi spodnie taki centaur.
Tak.
Na pewno.
Ondabu. Tak.
Dobrze, przydałaby się nam trochę jednostek. Więc łaskawie poproszę statki.
Ondabu.
Świnie ludzie, konie ludzie, ludzie.
Cóż to za świniowate stwory, nigdy takich nie widziałem.
Przynajmniej wyglądają lepiej od ludzi.
Uroczo. Ty idź się leczyć.
Duchy są niespokojne.
Co za uparty chłop.
Tak. Ondabu.
Tych znaków leczących już mam od cholery. Tu jeszcze mogę iść chyba na górę sprawdzić, czy coś jest, ale chyba, ja wiem, czy coś jest na pewno tam?
Za honor.
Można sprawdzić, ale nie wydaje mi się.
Tak.
Dobra, nic nie ma, idziemy do statku.
Ondabu.
Jeszcze raz, dwa, trzy. Trzy statki jeszcze.
Ondabu.
Wodzu, ten wrak wygląda na opuszczony.
Ondabu.
Być może załoga przeżyła i jest tu gdzieś w okolicy.
Być może. Tu są pewnie przytrzymywani, ta, dwa trolle.
Za mało many.
Serio? Nie mam many nawet, ale bieda. No i dziękuję bardzo. Świnie ludzie jedzący świnie. Chory to jest po prostu, chore. Brzedzam się.
Tak.
Dzięki za pomoc, Manusz. Ruszajmy.
Ach, fuck.
Świnioludzie mówili, że w pobliżu są inne statki.
Zapomniałem o tym Manuszu. O Jezu, i całą kampanię będą mnie tak wkurzać.
Nikt nie przeżyje.
Ech.
Za zgładziciela!
Co on powiedział?
Za honor.
Gdzieś jest jakiś log? Archiwa jest. Dzięki za pomoc, że są inne statki, okej.
Ondabu.
Czyli nic takiego ciekawego mi nie powiedział tak naprawdę.
Ondabu. Tak, ci konioludzie mordują te rogate stwory. Ach, przybyliśmy tu, by uciec przed bezsensowną wojną, a otacza nas ona z każdej strony.
No, bo gra nazywa się Warcraft, ziomek. Czego nie rozumie pan? Przyjdziemy sobie tędyk.
Ondabu.
O, murloki, no tak.
Tak. Za honor.
Zwój ochrony.
Ondabu.
Nic więcej tu nie ma. A więc warto było się tak przykręcić tutaj. Dobra, tu już powinny być nasze jednostki takie niebronione chyba przez nikogo, tak mi się wydaje. O, kolejne trupy. Nice. No i sam mówiłem.
Tromka, wodzu! Wiedzieliśmy, że nas odnajdziecie.
Duh. Tylko ty mnie masz.
Tromka, wojowniku. Cieszę się, że jesteście cali. Byliście z piekłoryczem?
Nie, wodzu! Rozdzieliła nas burza. Dopiero co tu przybyliśmy.
Uuu, jaszczurki.
Ondabu.
Świnioludzie też biją taurenów. Wszyscy biją taurenów. God damn it. Takie rzeczy mówicie. No kto by się tego spodziewał, że oni mają taką magię totemów? Aha, no tak, bo w sumie świnioludzie mają też tych szamanów i w ogóle tych czarowników.
Za honor.
Spoko.
Ondabu.
Aha.
Wygląda na to, że konioludzie szykują się do walki.
Centaury bandyci. No trochę ich tam jedzie. Nie ma co ukrywać.
Tak. Za honor. Tak.
O!
Ondabu.
Źródło zdrowia. Jezu, Thrall, ty to jesteś paruwa, zamiast w pierwszym rzędzie poginać. Ciekawe, czy ten to przeżyje. Chyba nie. O, teraz to już na pewno. Czekaj.
Tak? Czas zabijać. Czas umierać.
To czas zabijać, czy czas umierać?
Za honor.
Przeżył. Jest naprawdę dzielnym chłopakiem. Poczekam, aż się trochę uleczę, bo się patrzy, mamy trochę mało. Weźmiemy sobie nawet jeszcze jeden ten, żeby się leczył szybciej.
Tak.
No?
No, to efekt się sumuje. Fajnie. Idziemy dalej. Dobra, już ci tego starczy dobrego.
Ondabu.
Ściągnięto punkt kontrolny.
Tak. Za honor.
Orkowie to w ogóle faworyzowana rasa przez Blizzard, <laughs> tak mi się wydaje.
Ondabu. Ondabu.
Przynajmniej w ogólnie tej kampanii, chociaż najciekawszy wątek jest wciąż Arthasa.
Za honor. Tak.
No, nic się z tym nie zrobi, niestety tak to wygląda. O, z kolejni świnie.
Ondabu.
Ostrogrzywów.
Jeden z założycieli Blizzarda, Chris Metzen, który już nie bardzo z nimi współpracuje.
Tak.
Podkładał nawet głos pod Thralla właśnie.
Za honor. Ondabu.
Sam go napisał, jego historię i w ogóle.
Za honor.
No, szał pał ogólnie. Szkoda, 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 że to takie jednostronne wszystko.
Tak. Za honor. Lok na roż!
Dobra, tu mam budyneczki do rozwalenia. Może coś z nich wypadnie.
Za zgładziciela!
Co to jest? Prawdziwy bohater że trochę do błyskawic, czyli to, co ma orczy szaman.
Nikt nie przeżyje.
Że zadaje obrażenia.
Tak.
No dobra, no nie ma co już przesadzać.
Ondabu.
Trzeba iść do tego statku tutaj. Gdzie jest ten statek? Tu jest.
Tak.
Raz, dwa, trzy. No i nie zmieszczą mi się. Jakby ten jeden się patrzył umarł.
Brunka, wozu! Witaj, wojowniku. Spotkaliście może...
Aha.
Konio ludzie atakują! Do broni!
Teraz nawet nie będę ratował jakiejś jednostki.
Loktar! Loktar!
Wolę mieć jeden oddział, w którym nie muszę się spinać.
Ondabu.
Coś się wydarzyje. O, nice. Czy to jest Kern?
Jestem Kern, wódz Taurenów z klanu Krwawego Kopyta. Dzielnie walczycie, zielonoskórzy. Intrygujące z was istoty.
Ja jestem Thrall, a to moi bracia, orkowie.
Nie wygląda na starca.
Przybyliśmy tu odnaleźć obiecane nam przeznaczenie.
<laughs> Wszystkie trolle tam.
Szukacie przeznaczenia? Przeznaczenie woli odnajdywać, niż być odnajdywane, młody wodzu. Ale na północ stąd jest pewna wyrocznia. Może ona...
Na północ? W tamtą stronę zmierza przecież armia konioludzi.
Co? Nie. Moja wioska jest w niebezpieczeństwie.
W Warcrafcie trójce Kern był...
Muszę się więcej dowiedzieć o tej wyroczni. Za nimi! Trzeba za wszelką cenę bronić Kerna.
Kurde, taki całkiem siwy. I to faktycznie obrazowało to, że jest stary, a tutaj jest taki jak...
Za honor.
No nie jest taki, jak powinien chyba, co? A ta włócznia szefów taurenów jest kozacka.
Tak.
Gdzieś jak co nie zrobiłem, ten jeden troll z drugiego oddziału sobie chodzi za Kernem. Tak.
Ondabu.
Tak.
Coś się dzieje? Nie, nie wydarzyło się tu nic.
Za honor.
Doszliśmy do wioski jakiejś i taurenów kolejnych. Fajnie, że są różnej wielkości chyba. Namiot taurenów.
Ondabu. Tak.
Też leczy się? To spoko. Chciałem, żeby się leczyły taureny.
Ondabu.
Przybyliśmy w samą porę. Ruszają do kolejnego szturmu.
Za honor.
Jesteśmy atakowani!
Level up! Nauka dzikiego ducha. Lubimy wilczki. Wilczki są spoko.
Lok na raż! Znowu nadchodzą!
O, dużo ich tu jest. I oni tutaj biegną na okrętkę, tak? Okej. No dobra, to my będziemy brać na klatę tutaj ten największy oddział jakby. A wy się bijecie tam na dole. Dacie sobie chyba radę, co? No właśnie, tak podejrzewałem. O, o. Mój ork mi umiera.
Tym razem mają ze sobą czempiona.
Babę czempiona? Kto by pomyślał? No kurde.
Tak. Za honor.
Dawać te wielkie.
Co mam robić?
<clears throat> I po czempionie.
Ondabu.
O, i prosto. Bardzo ładnie, bardzo sprawnie.
Tak.
Wszystko załatwialiśmy.
Twoje plemię jest bezpieczne, starcze.
Markodo.
Dzięki ci, młody wodzu. Centaury przepłoszyły z tych stron całą zwierzynę, a ja nie mogę pozwolić, by mój lud głodował. Wkrótce ruszymy na północ, ku bujnym łąkom Mulgoru.
I boicie się, że najeźdźcy znów was zaatakują.
Tak, te diabły są szybkie jak błyskawica. Na równinach im nie umkniemy.
Cóż, jeśli zdradzisz mi, jak dotrzeć do wyroczni, o której mówiłeś, ja i moi bracia wyruszymy z wami jako eskorta.
Ty i twój lud coraz bardziej mnie intrygujecie, młody Thrallu. Z radością przystajemy na wasze towarzystwo.
Tak się właśnie robi ziomeczków nowych. Mamy już 3 rasy hordy główne w sumie. Orkowie, trolle i taureni. Pięknie.
No i co? No i to by było na tyle. Lądowanie zakończone, proszę Państwa. Jak się podobało, to lajkujcie, pamiętajcie, subskrybujcie, udostępniajcie, zaznaczajcie dzwoneczek i buziaczki, papatki. Mógłbyś nie utrudniać już? Dziękuję bardzo. Jak na robota jesteś strasznie upierdliwy.